Да, слушай. Вы поймали ее? Отлично. Приведи ее ко мне. Mam nadzieję, że miło się jechało.
Czego ode mnie chcecie?
Porozmawiać z pani narzeczonym. Halo, John. Ty masz coś mojego, więc ja mam kogoś twojego.
Mam to, czego chcesz. Daj ją do telefonu.
Szanowna pani, narzeczony.
Julia, nic ci nie jest? Odezwij się!
Co, uważa pani milczenie za bohaterstwo?
Julia!
Więc może inaczej. Powiem ci coś, John. Gdy właściwie ścisnąć szyję, człowiek nie może zamknąć ust. Włożę jej w usta żarówkę. W Rosji na Łubiance opracowano taką torturę. Wybuchająca w ustach świetlówka niszczy tkanki miękkie, szkliwo i kość, a także płuca. Można by to nazwać 40-watowym spustoszeniem. Julia już to wie, a ty, John, wkrótce zrozumiesz. Bardzo chcę odzyskać to, co mi ukradłeś i to zaraz.
Nie ujdzie ci to na sucho, draniu.
Sądzisz, że cię uratuję?
Nie musisz tego robić.
A może sądzisz, że to gra? Myślisz, że to gra, John? Że mój kraj przez lata krwawił u waszych stóp dla zabawy? Że mój brat zginął dla zabawy? Że ja chcę umrzeć na darmo? Ameryka wkrótce się dowie, czym jest nędza. Ma w ustach świetlówkę. Trzymam rękę pod jej brodą. Zaraz uderzę ją w szczękę i rozpocznę jej agonię. Powtarzam, chcę odzyskać to, co mi ukradłeś i to zaraz.
Dobra, oddam ci te dane. Tylko proszę, nie krzywdź jej.
Dobra decyzja, John. Widzimy się za godzinę na ulicy Collinsa.
A zginiesz tak jak twój brudny brat.
Jak się nie zamkniesz, suko, to zaraz będziesz mogła go ode mnie pozdrowić w zaświatach. Jedziemy.